W żadnym związku faza passionate, czyli pierwsza faza miłości z tą gorączką miłości, erotycznym oszołomieniem, motylami w brzuchu, nieustannym myśleniem o drugiej połówce nie trwa wiecznie, ba, trwa zwykle maksymalnie rok, dwa, a bywa, że pół roku. I nie ma w tym nic złego, taka jest chemia naszego organizmu.
59% Polaków nie jest do końca zadowolonych ze swojego życia seksualnego. Tak być nie powinno. Polacy nie rozmawiają ze sobą na temat seksu i seksualności, mając często nadzieję, że druga strona się domyśli, czego oczekują. Dlatego razem z marką Durex postanowiliśmy stworzyć przestrzeń do takiej rozmowy. Prostej i bez tematów tabu. Na tym kanale poruszymy tematy, o których często wstydzimy się mówić. A rozmowa jest podstawą udanego życia seksualnego. A więc oglądajcie, rozmawiajcie i kochajcie się namiętnie. Głośno lub po cichu. Dziś porozmawiamy o tym, jak związek zmienia się na przestrzeni czasu, a wraz z nim uprawiany seks. Pamiętacie ten żar namiętności, który towarzyszył wam na początku związku? Że na początku chcieliście to robić wszędzie. Na stole w jadalni, na blacie kuchennym, na podłodze i w łazience. A pamiętacie, jak staraliście się wzajemnie zaskoczyć tym, co macie pod ubraniem lub czego nie macie? Jak starannie dobieraliście bieliznę, to, aby na ciele nie znalazł się ani jeden niepotrzebny i niepożądany włosek, a pięty były gładkie. A teraz, kiedy minęły już miesiące i lata, odkąd jesteście razem, namiętność ledwo się tli. Ubolewacie, że nie ma już spontanicznego seksu, ani flirtowania iskrzącego na kilometr?
Warto pamiętać, że ta druga faza miłości, czyli companionate, w której jesteśmy towarzyszami życia, łączą nas wspólne pasje, zainteresowania, przyjaźnimy się, po prostu lubimy spędzać ze sobą czas, jest równie ciekawa i interesująca. Jednak warto zadbać o to, żeby ta relacja nie zmieniła się w taką niczym brat i siostra, jak dbając o więź seksualną, bo namiętność jest bardzo ważnym elementem trwałości i stabilności związku.
Kiedyś nie mogliście się doczekać, kiedy będziecie mogli zdjąć z siebie nawzajem ubrania. A teraz? Każdy rozbiera się sam, czekając, aż druga strona zrobi to samo. A te cudowne, pikantne wiadomości, pełne dwuznaczności i podtekstów. Tak, teraz też wymieniacie się wiadomościami, ale pod tytułem, które z was powinno zrobić zakupy w drodze do domu, czy odebrać dziecko. To oczywiście istotny element wspólnego życia, ale umknął tamten, wasz, relacyjny, intymny. Przypomnijcie sobie czas, kiedy każda chwila była dobra do tego, żeby skoczyć do łóżka lub przytulić się. Robiliście to codziennie lub nawet kilka razy w ciągu dnia. A teraz każdy z was ma swoje plany, nie ma czasu lub po prostu jesteście zmęczeni.
Warto wyłapywać z codzienności różne iskry albo te iskry wzniecać. Mogą w tym pomóc różne drobne rytuały, na przykład wysłanie Żartobliwego SMS-a, flirtującego SMS-a w ciągu dnia, albo złapanie za kolano podczas oglądania serialu. Można też się na seks umówić, ustalając jakiś stały dzień.
Pamiętacie, kiedy ostatni raz to robiliście? Kiedy to zaplanowaliście? Tak, dobrze słyszycie. Nic bardziej mylnego niż przekonanie, że seksu się nie planuje. Owszem, jest on oczywisty i spontaniczny, ale podświadomie też go planujemy. Przypomnijcie sobie, jak na początku związku starannie planowaliście seks od rana. Poprzez to golenie, ubieranie, szykowanie, planowanie gdzie i u kogo, jak z pracą, jak z obowiązkami, czy macie prezerwatywy, jakie. Nadal twierdzicie, że to było spontaniczne? Cały ten rytuał i oczekiwanie wzbudzał w nas podniecenie i fantazję. A każde z tych działań świadczyło o tym, że spodziewacie się cudownego uniesienia.
Zdemaskujmy wreszcie wielki mit o spontaniczności, czyli pożądaniu, które dopada nas nagle, gdy wyjmujemy naczynia ze zmywarki czy ścielimy łóżko. Owszem, tak się może dziać w pierwszej fazie miłości, potem niekoniecznie.
Dlatego od dziś zmień swoje podejście i myślenie i zacznij znów planować swój dobry seks, aby poczuć podniecenie, pożądanie i radość z odliczanego czasu. Osoby w terapii par zaznaczają sobie w kalendarzu dane dni umówionymi znakami, wpisami. Można by pomyśleć, straszne i to do tego stopnia, że 15 minut misjonarza trzeba wpisać sobie do kalendarza w co drugą środę od 22 do 22:15 i z tego 8-10 minut na grę wstępną? Prawda jest taka, że w dzisiejszym zabieganym i pełnym rozpraszaczy świecie dla wielu par planowanie zbliżenia okazuje się wspaniałym rozwiązaniem, dzięki któremu są w stanie mieć dobry i satysfakcjonujący seks. Planowanie seksu to po prostu kreowanie nowego życia seksualnego. Stwarza to dla was przestrzeń do postarania się dla drugiej osoby, na przykład poprzez zadbanie o szczególnie atrakcyjny wygląd, zaaranżowanie przestrzeni, przygotowanie erotycznego scenariusza, kąpieli. Wspaniale sprawdza się to, gdy macie intensywny okres w pracy lub inne zobowiązania, które mocno was angażują, a nawet podczas wspólnych wyjazdów. A więc po obejrzeniu tego odcinka zachęcam. Usiądźcie do stołu z przepyszną kawą lub herbatą i otwórzcie swoje kalendarze. Te tradycyjne bądź elektroniczne. I ustalcie dni na seks, oznaczając je umówionym symbolem lub wielkim wpisem czysta przyjemność. Planując seks w kalendarzu, warto pomyśleć, co jest i było w nim przyjemne dla każdego z was. Jakie pieszczoty wywoływały podniecenie. Ustalcie też, jak często chcecie uprawiać wasz seks. Nie istnieje uniwersalna, rekomendowana liczba seksików na tydzień. Chcecie uprawiać seks raz w miesiącu? Dobrze. Raz w tygodniu? Też dobrze. Co drugi dzień? Bardzo proszę.
Po prostu wypracujcie wygodny dla was kompromis. Kiedy planujecie seks, postarajcie się na zmianę przejmować inicjatywę zarówno w organizowaniu poprzedzającego go czasu, jak i samego aktu. To ważne, bo w przeciwnym razie presja spoczywająca tylko na jednej osobie może zniechęcić ją do kolejnych planowanych sesji miłosnych. Ustalcie również, co zamiast, jak plany do końca nie wyjdą, bo z jakiegoś powodu nie dojdzie do pełnego stosunku. Taki dzień bywa, a wy po prostu nie macie na niego siły lub wręcz ochoty. Bo w planowaniu seksu nie chodzi o to, aby się do niego zmuszać, ale by intencjonalnie pielęgnować intymność. Warto więc ustalić z drugą osobą tak zwany plan minimum. Oznacza to zmysłowe aktywności, którą mogą znaleźć się w waszym seksokienku zamiast pełnego stosunku. Może przytulasy nago lub wspólna wzajemna masturbacja. Może przeczytanie erotycznej historii na głos, a może wspólne obejrzenie jednego z naszych odcinków na tym kanale. Cokolwiek, co sprawi obydwu stronom przyjemność, niekoniecznie prowadzącą tego dnia do orgazmu. Dajcie sobie prawo do weta bez konieczności wyjaśnień. W miarę możliwości spróbujcie wówczas przełożyć wasze igraszki na inny termin. Ważną rzeczą będzie zacząć znów lub nareszcie rozmawiać o seksie. Zbliżenia intymne często są niesatysfakcjonujące, bo ludzie nie rozmawiają ze sobą o swoich potrzebach seksualnych, o fantazjach i marzeniach. Po latach powinno być łatwiej, ale to nieprawda. Zazwyczaj tym bardziej uważamy, że nie wypada albo że partner nas potępi. Ale mówienie nie oznacza na wszystko zgody i przyzwolenia. W seksie też można powiedzieć nie i to wcale nie oznacza dla drugiej strony, że jej nie chcemy. A czy może być tak, że planowanie seksu nie pomoże? Tak, pomimo iż wielu parom planowanie seksu ocaliło związek i ich życie erotyczne. U niektórych osób problemy z seksem w związku leżą jednak dużo głębiej niż w braku czasu i spontanicznej ochoty. Czas można wygospodarować, ale nic on nam nie da, jeśli ty lub druga strona nie lubicie seksu i nie czerpiecie z niego radości i satysfakcji. Jeśli ty lub druga osoba podchodzicie do planowanego seksu jak do przykrego obowiązku, to warto najpierw przyjrzeć się relacji, nierozwiązanym konfliktom, problemom zamiatanym pod dywan. Wtedy proponuję skorzystanie z pomocy psychoterapeutycznej, aby podjąć decyzję o dalszej, wspólnej pracy lub rozstaniu. Choćbym nie wiem, jakie przepisy wam podała na ożywienie seksu, nie skorzystacie z nich, jeśli czujecie żal i smutek. Póki nie odreagujecie złości, nie ma się co zabierać do oswajania bliskości. Niechęci i złości trzeba dać upust. Trzeba znaleźć w sobie przyzwolenie na to, żeby było nam razem dobrze. Jeśli się to uda i zapragniecie poczuć się znów ludźmi pełnymi ognia, przyjdzie wam ochota na wspólny seks. Nie poganiajcie się, poczujcie się przy sobie bezpiecznie, blisko.
Dobry seks jest przyjemnością. To popęd, który jest w nas wpisany. Każdy z nas ma inne potrzeby seksualne, a ponieważ istnieją różnice w temperamencie, nie warto doszukiwać się norm i wzajemnie porównywać. Nie ma niczego takiego jak średnie libido czy typowy poziom aktywności seksualnej. Zarówno wysokie, jak i niskie potrzeby są w normie, a libido, czyli nasz popęd, nie jest wielkością stałą. Zmienia się z wiekiem i zależy od kilku czynników. To właśnie dlatego apetyt na seks okresowo rośnie i maleje. Taka nasza prywatna sinusoida. Nawet w udanym związku pożądanie potrafi rozbiec się w dwie różne strony, stając się powodem konfliktów i wzajemnych oskarżeń. Postarajcie się zrozumieć, dlaczego nie jesteście tak aktywni jak dawniej, a potem zacznijcie temu przeciwdziałać. Na pewno potraficie. Wrogiem pożądania w wieloletnim związku bywa też rutyna, a więc jeśli przez wiele lat kochaliście się w ten sam sposób, nie dziwcie się, że w końcu przestaje się wam chcieć. Nie bójcie się wprowadzać do sypialni powiewu nowości, ekscytacji. Może erotyczne rozmowy? Jakaś jedwabna opaska na oczy? Może masaż? Udany seks jest wielką siłą napędzającą do życia. Warto więc się postarać. Zacznijcie od teraz. Niech dobry seks będzie źródłem waszej satysfakcji i niech wzmocni waszą relację. Do dzieła!